Hej, Julka, co się tam dzieje? Co to za zbiorowisko? Spójrz, to chyba o tobie. Jak to? Tola, miłości mojego życia. Zostaniesz moją dziewczyną? Nie! Och, co za koszmarny dzień. To było straszne. Na szczęście w domu jestem bezpieczna.
Moje serce kocha twoje, ty wypełniasz myśli moje. Z tobą czuję się jak w niebie, bo ja kocham.
Nie! O, tutaj mnie nie znajdzie. To co? Kino czy park? Aaaa! Tola, Tola, musisz mnie wysłuchać. Zrobiłem dla ciebie coś głupiego. Może to była najgłupsza rzecz w moim życiu, ale musisz to zobaczyć.
Oh, wow.
Olek, czy to tatuaż? Tak, najprawdziwszy jak moje uczucia do ciebie. O, to takie słodkie. Kto mi zużył super drogą czarną konturówkę do oczu? Hehe.